Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska. Zapraszam do przeglądu najświeższych wojskowych newsów. W dzisiejszym odcinku pogadamy o mocnej propozycji prezydenta Francji Emmanuela Macron, który chce, aby państwa w Europie kupowały europejski sprzęt wojskowy. W dodatku mają się wspólnie na ten cel zadłużyć. Będzie też o coraz większych spekulacjach wokół prezesa P G Z, pana Krzysztofa Trofiniaka. Według jednej ze stacji już niedługo może czekać go dymisja. W odcinku pojawią się także nasze Abramsy. Okazuje się, że kupiliśmy dla nich, a dokładnie dla wersji M jeden A dwa S E P V trzy, dodatkowe wyposażenie, które znacznie poprawi ich możliwości inżynieryjne. Tak, inżynieryjne. Zapraszam Was jeszcze do wczorajszego odcinka, gdzie opowiadam o amerykańskim konkurencie naszego Pioruna, a więc o pociskach Stinger oraz o programie jego następcy. Pytanie, dlaczego w takich okolicznościach Piorun dwa, tudzież Piorun N G, dalej ma nie mieć sfinansowanych badań rozwojowych. Więcej o tych tematach w tamtym odcinku, a teraz zacznijmy wojskowe newsy. Korea Północna buduje okręt o napędzie jądrowym. Mamy potencjał do wzrostu napięcia na Półwyspie Koreańskim i to sporego kalibru. Przywódca Korei Północnej ogłosił, że jego kraj jest w trakcie budowy okrętu o napędzie jądrowym, a w dodatku ma on zostać wyposażony w balistyczne pociski dalekiego zasięgu, które będą posiadać, a jakże, głowice jądrowe. Oczywiście budowa takiej klasy okrętu to naprawdę spore wyzwanie technologiczne, ale nie zapominajmy o coraz głębszych powiązaniach na linii Rosja-Korea Północna. Właśnie Moskwa mogła dostarczyć niezbędnych technologii do budowy takiej konstrukcji. Pytanie, jak odpowie na to Korea Południowa? Co prawda ma ona okręt o podobnych możliwościach, a więc K S S trzy, który w wersji Barge dwa będzie mógł przenosić do dziesięciu pocisków balistycznych typu Hyunmoo cztery cztery, no ale będą one uzbrojone w głowice konwencjonalne, a nie jądrowe, a to znacznie zmniejsza ich możliwości ofensywne. Tu trzeba sobie zadać podstawowe pytanie, czy w dobie coraz bardziej zaawansowanych zbrojeń północnego sąsiada i w czasie nieprzewidywalnych zachowań swojego głównego sojusznika, jakim są Stany Zjednoczone, Seul nie uzna za stosowne, aby samemu posiadać w swoich zasobach ładunki nuklearne. Czesi wydadzą trzy procent P K B na wojsko, ale dopiero w dwa tysiące trzydziestym roku. Dobra wiadomość napłynęła z Pragi, gdzie tamtejszy rząd podjął decyzję o podniesieniu wydatków na wojsko do trzech procent P K B. Na pewno trzeba to pochwalić, ale próg ten ma zostać osiągnięty dopiero w dwa tysiące trzydziestym roku. Począwszy od przyszłego roku, budżet będzie zwiększany z tegorocznego poziomu dwóch procent o dwie dziesiąte procent każdego roku. Zatem w dwa tysiące trzydziestym roku Praga wyda około piętnastu miliardów dolarów. Podniesienie budżetu jest konieczne nie tylko ze względu na naciski ze strony prezydenta Donalda Trumpa, ale przede wszystkim dużych programów modernizacyjnych. Można tu wspomnieć choćby o zakupie dwudziestu czterech F trzydzieści pięć A, dwóch samolotów transportowych C trzysta dziewięćdziesiąt Millennium i dwustu czterdziestu sześciu bojowych wozach piechoty C V dziewięćdziesiąt.
Z powodu braku finansowania zwolniono tempo pozyskiwania Leopardów dwa A osiem, a kontrakt ten jest jednym z ważniejszych do podpisania. Czesi chcą kupić około siedemdziesięciu tych czołgów, a do tego jeszcze sprzęt towarzyszący, jak wozy zabezpieczenia technicznego czy mosty szturmowe. Zatem jest na co wydawać czeskie korony. Na liście programów modernizacyjnych jest także francuska haubica Caesar na podwoziu Tatry osiem na osiem. Łącznie na podstawie jednej umowy i aneksu Czesi kupili sześćdziesiąt dwie haubice tego typu za około czterysta milionów euro. No ale tu muszę ze smutkiem podkreślić, że Czesi od dawna mają taką politykę zakupową, że około czterdzieści procent wartości kontraktu jest lokowane w rodzimym przemyśle. I tak było z tym zakupem, a mój smutek pochodzi stąd, że nasze władze tak nie potrafią robić. dziesięć miliardów dolarów na Apache, z czego cztery zostałyby w kraju. Brzmi pięknie, prawda? Stylu pułkowego, preferowanego przez nasz kraj, nie wiem dlaczego Czesi nie praktykują. Dlaczego wspominam o Caesarach? Ano dlatego, że właśnie zaprezentowano pierwszy gotowy egzemplarz, który rozpoczął testy we Francji. Pierwsze działa mają trafić do Czech do końca marca. Całościowo tylko cztery Caesary powstaną we Francji. Reszta, pięćdziesiąt osiem sztuk, już u naszego południowego sąsiada. I tu chodzi o produkcję podwozia oraz montaż końcowy. Dostawy mają się zakończyć do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a gotowość do służby powinna zostać osiągnięta do końca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Nowy nabytek zastąpi Dany, które posiadają radziecki kaliber sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Ten sprzęt znajduje się jeszcze na naszym stanie, ale niestety polski M O N nie planuje na razie ich zastąpienia. Ewentualny powrót do programu Kryl ma nastąpić po dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Pancerna afera w U S A. W Stanach Zjednoczonych wyszła na jaw całkiem spora afera, która w dodatku ma wpływ na życie i zdrowie żołnierzy. Okazało się bowiem, że w pojazdach dla wojska, między innymi z rodziny J L T V, montowano wadliwe płyty pancerne, które nie odpowiadają deklarowanym wartościom, a w dodatku zaczęły pękać już po kilku latach. Wyniki testów jakości miano fałszować. Takich wadliwych płyt może być nawet trzynaście tysięcy. Smaczku całej sprawie dodaje fakt, że firma, która produkowała te płyty, należy do Rosjanina Romana Abramowicza, którego możecie znać ze świata sportu. Przez wiele lat bowiem był on właścicielem angielskiej Chelsea Londyn. Trudno jednoznacznie określić przyczyny tej sprawy. Czy było to celowe działanie? Możliwe, że nie. Niewykluczone, że zamówień było tak dużo, że fabryki nie wyrabiały się z ich realizacją. W związku z tym nie dbano o jakość towaru, a postawiono wyłącznie na ilość. Afera wokół J L T V jest dość bolesna, bo to jeden z bardziej masowo produkowanych pojazdów dla amerykańskiego wojska, a także klientów eksportowych, jak choćby Litwa, która zamówiła setki pojazdów tego typu. A dla samych wojsk U S A mówimy o potencjalnym zamówieniu nawet na kilkadziesiąt tysięcy pojazdów. Pojawiły się spekulacje, że właśnie z tego powodu odebrano produkcję tych samochodów dotychczasowemu producentowi, a więc Oshkosh Defense, a przyznano firmie A M General. Oshkosh zdecydował się w ostatnich dniach złożyć w tej sprawie oficjalny protest. Według tego producenta amerykańscy decydenci nie ocenili właściwie oferty konkurenta i wątpliwe jest, aby jego oferta była tańsza i technicznie wykonalna.
Ukraina nie dostanie Eurofighterów, a Irlandia chce kupić myśliwce. Zbrojenie Europy nabiera tempa i dotyczy nawet takich krajów jak odległa Irlandia. Kraj ten od ponad dwudziestu pięciu lat nie ma własnych myśliwców i polega wyłącznie na brytyjskiej pomocy w przypadku zagrożenia jej strefy powietrznej. Teraz ma się to zmienić. Według mediów Dublin chce przeznaczyć na nowe zakupy nawet dwa i pół miliarda euro. Za tę kwotę ma zostać kupionych osiem samolotów z opcją zwiększenia zamówienia do czternastu sztuk. Niemniej nie jest na razie planowane zbudowanie do tego całej bazy szkoleniowej czy obsługi technicznej. Piloci mieliby być szkoleni za granicą, a kwestiami obsługi naziemnej zajmą się firmy prywatne. Na razie nie ma informacji, o jakich samolotach myśli Irlandia. Swego czasu pojawiały się informacje, że w grze mogą być F A pięćdziesiąt, co byłoby sporym sukcesem dla Koreańczyków, którzy po sprzedaży tych samolotów w Polsce nie mają więcej zamówień z Europy. Oprócz samolotów Dublin ma zainwestować także w budowę sieci naziemnych radarów. Skoro jesteśmy przy myśliwcach, to wyjaśniła się kwestia brytyjskich Eurofighterów. Londyn bowiem zamierza wycofać około trzydziestu najstarszych egzemplarzy pochodzących jeszcze z pierwszej serii produkcyjnej Tranche jeden. Nie są one może bardzo stare, bo pochodzą z okolic dwa tysiące czwartego roku, ale mają mocno ograniczone możliwości techniczne i służą głównie do obrony powietrznej, bez możliwości ataku na cele lądowe czy morskie. W teorii jest możliwa modernizacja, ale najwyraźniej nie jest ona opłacalna. Pojawiła się opcja, że trafią one na Ukrainę, natomiast pomysł ten miał ostatecznie upaść. Kijów uznał, że wprowadzenie kolejnego typu myśliwca nie jest obecnie priorytetem i ma się skupić na dalszym przyjmowaniu F szesnaście, których dostawy ciągle trwają. Są także Mirage dwa tysiące, które już chronią ukraińskie niebo. Pojawiły się zdjęcia, jak jeden z nich strącił rosyjski pocisk manewrujący C H sto jeden. Co prawda na razie jest ich tylko kilka, ale możliwe są dalsze dostawy z Francji. No i pamiętajmy także o Gripenach, które wydają się bardziej pożądane przez Ukraińców. Nowy sprzęt dla polskich Abramsów. Tym razem nie chodzi o sprzęt stricte ofensywny czy defensywny, jak system ochrony aktywnej, a o sprzęt inżynieryjny. Brytyjska spółka Pearson Engineering poinformowała, że dostała zamówienie od polskiego rządu na moduły montażowe o nazwie Slice, dokładnie dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk. Trafią one do naszego wojska wraz z trałami i lemieszami. Nie ujawniono wartości kontraktu. Mają one wzbogacić wyposażenie czołgów M jeden A dwa S E P V trzy, których będzie ogółem w polskim wojsku co najmniej dwieście pięćdziesiąt egzemplarzy. Nie ujawniono także czasu dostaw. Moduły Slice są bardzo proste w użyciu i nie wymagają żadnych zmian w konstrukcji czołgu. Ich montaż zajmuje zaledwie około piętnastu minut. Po dokonaniu montażu instaluje się na nim osprzęt dodatkowy, jak właśnie lemiesze czy trały. To z kolei zajmuje standardowo około dziesięć minut, choć w sytuacjach kryzysowych czas ten można skrócić do zaledwie dwóch minut. Wszystko odbywa się na zasadzie plug and play. Do modułu Slice można także montować inne dodatkowe osprzętowienie, jak na przykład walce czy pługi, ale według informacji producenta tych elementów już nie zamówiliśmy.
Jego odczepienie również nie przysporzy żadnych problemów, gdyż taką decyzję może podjąć załoga przebywająca w czołgu bez potrzeby wychodzenia z niego. Wszystko wykonywane jest automatycznie, zatem nasze oddziały w dość prosty sposób zyskują potrzebny sprzęt inżynieryjny. Swoją drogą pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku poinformowano, że toczy się postępowanie w sprawie pozyskania około dwudziestu pięciu amerykańskich czołgów saperskich M jedenaście pięćdziesiąt, o których macie film na kanale, do którego oczywiście serdecznie zapraszam. Czy w związku z zakupami modułu Slice to postępowanie zostanie wstrzymane? Trudno powiedzieć. O tym na razie brak informacji. Bez wątpienia przewagą M jedenaście pięćdziesiąt jest posiadanie dwóch ładunków wydłużonych, które świetnie oczyszczają drogę z różnego typu min, także bez wątpienia taki sprzęt też się przyda naszym żołnierzom, więc mam nadzieję, że jednak ostatecznie i ten zakup dojdzie do skutku. Prezydent Francji uważa, że europejskie kraje powinny kupować w Europie. Wraca temat, widzowie, zakupów sprzętu wojskowego w Europie przez europejskie kraje, co szczególnie ważne jest w polskim kontekście. Według prezydenta Francji Emmanuela Macron, który podnosi ten temat, europejski sektor zbrojeniowy musi być konkurencyjny i nowoczesny, a do tego potrzeba zamówień. Należałoby określić, w jakich dziedzinach Europa jest w tyle i pomóc firmom nadrobić te zaległości. Proponuje się też wyznaczenie najlepszych firm, które wiodą prym w produkcji czy rozwiązaniach technologicznych, a następnie wsparcie ich choćby finansowo. Tu także wspomina się o wspólnym długu, czyli dajmy na to emisji obligacji, które rzecz jasna byłyby spłacane przez państwa Unii Europejskiej. Takie rozwiązania są bardzo niebezpieczne dla naszego kraju. Lwia część zamówień, która obecnie jest realizowana przez Polskę, płynie z U S A oraz Korei Południowej. Choć możemy znaleźć także duże kontrakty dla europejskich firm, jak choćby zakup szwedzkich dział bezodrzutowych Carl Gustaf M cztery za około pięć miliardów złotych, program Miecznik za kilkanaście miliardów, czy program Narew za około dwadzieścia miliardów złotych. Te akurat trafiły do Wielkiej Brytanii. Program Orka z dużym prawdopodobieństwem także zgarnie jakaś europejska firma. Także widzicie, widzowie, że mówimy o dużych sumach. Poza tym podejrzewam, że nasze zamówienia w Europie byłyby większe, gdyby nasz kontynent posiadał odpowiednie rozwiązania, czy byłby w stanie szybko je zrealizować. Innym problemem jest wzmocnienie mocnych, czyli rozwój największych firm zbrojeniowych jak Leonardo, M B D A czy Rheinmetall, które posiadają obecnie największe możliwości. A co z firmami z innych krajów, choćby z polskim P G Z? Na takich rozwiązaniach nie zyskamy, a tylko będziemy przekazywać środki poza granice Polski i do tego jeszcze się zadłużać. Także widzowie, nic dziwnego, że prezydent Francji forsuje taki plan, bo bez wątpienia jego beneficjentem będzie jego kraj. Skoro poruszyliśmy temat francuski, to także dla Was info wokół Dassault Rafale, obecnie chyba największego hitu eksportowego tego kraju. Mianowicie według mediów miały się zakończyć negocjacje z Indiami w sprawie pozyskania dwudziestu sześciu tych samolotów w wersji M, czyli przystosowanej do operowania z lotniskowców. Miały się one zakończyć pozytywnie i umowa ma zostać podpisana w najbliższych tygodniach. Na stole ma być ponad siedem i pół miliarda dolarów. To oczywiście kolejny sukces sprzedażowy, ale i problem dla producenta. Obecny portfel zamówień, jak do tego dołożymy jeszcze zamówienia z rodzimego rynku, wynosi ponad dwieście sztuk i są problemy z realizacją kontraktów.
W związku z tym pojawia się informacja, że być może zostanie otwarta nowa linia montażowa w Indiach. To ma nie tylko zaspokoić potrzeby tego kraju, ale również być pomocne w realizacji innych umów. W grze jest osiągnięcie poziomu produkcji nawet pięciu samolotów miesięcznie, a więc sześćdziesięciu rocznie. W tej materii byłby lepszy tylko F trzydzieści pięć. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku oddano sto dziesięć egzemplarzy tego samolotu piątej generacji w trzech wersjach A, B i C. Szef P G Z do dymisji? Tak przynajmniej twierdzi R M F F M. Według ustaleń dziennikarzy tej stacji los Krzysztofa Trofiniaka jest coraz bardziej niepewny, a przypominam, że nie piastuje swojego urzędu nawet rok. Został powołany dokładnie dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Skąd pogłoski o możliwej dymisji? Mianowicie nie chodzi o gry polityczne, kto wstawi na jakie stanowisko swojego człowieka, a o problemy w samym P G Z. Odwołania chce M O N oraz wojskowi, choć nie jest podane, o kogo dokładnie chodzi. Problemem jest niestety funkcjonowanie Polskiej Grupy Zbrojeniowej, choćby w aspekcie produkcji amunicji artyleryjskiej sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Obecnie jest ona na poziomie około pięćdziesięciu tysięcy sztuk rocznie, co oczywiście w warunkach pełnoskalowego konfliktu jest śmieszną liczbą. Według obecnych planów P G Z ma w najbliższych dwóch trzech latach zwiększyć produkcję do poziomu stu pięćdziesięciu tysięcy, co też, bądźmy szczerzy, nie jest poziomem, którym można się chwalić. Rheinmetall za dwa lata ma produkować milion sto tysięcy pocisków. Zatem widzicie, widzowie, że tempo zmian, mimo że minęło już trzy lata od wybuchu pełnoskalowego konfliktu między Ukrainą i Rosją, jest daleko niezadowalające. R M F F M odwołuje się też do informacji, którą już Wam podawałem kilka dni temu, a mianowicie chodzi o Fundusz Inwestycji Kapitałowych, który ma kilka miliardów złotych gotowych do pozyskania właśnie na rozwój produkcji amunicji. Stan ten ma miejsce od kilku miesięcy, a wniosków od firm wchodzących w skład P G Z dalej nie ma. Sami widzicie, że trudno mówić tu o sukcesie. Jeśli chcecie głębiej kopać, to oczywiście mogą znaleźć się jeszcze inne powody potencjalnej dymisji, choćby kwestia Borsuka, która przedłużana jest od wielu miesięcy. Najpierw powodem miały być problemy techniczne, a teraz cena. Umowy na K dwa P L dalej nie ma. Nie wiadomo też co z ciężkim bojowym wozem piechoty, czy kołowym transporterem opancerzonym nowej generacji. Co z drugą linią Kraba, bo chyba zgodzimy się, że tempo jego produkcji jest zbyt wolne w porównaniu choćby z koreańskim K dziewięć. I tak dalej, i tak dalej. No niestety P G Z wielkich sukcesów nie ma, a na świecie robi się coraz bardziej gorąco. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam jak zwykle do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się, miłego piątku, a także weekendu i do następnego materiału. Hej!